Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym długo wyczekiwanym odcineczku z Rancha, no bo troszkę czasu już żeśmy tutaj Rancha nie nagrywali. Dzisiaj trochę w okrojonym składzie, no bo Dziejuśki nie ma, powiedział, że ma wysrane na Rancha, na robotę tutaj, że kładzie na to lachę, że na to ma wy... i to pie... E, więc jesteśmy tylko z Jarkiem. Widzowie, napiszcie, co sądzicie o Dziejusiu i jego łachmyckim zachowaniu, że on sobie wiecie, dobra, niech tak robi dalej. Yy, wstawaj, cholera jasna.
Janina, nie bij.
O, chyba mu się śpi, śni mu się chyba.
Janina, zostaw mnie.
Poczekaj, to może przez ten mój, to może przez ten mój podniesiony głos, wiecie co?
Zostaw, nie bij mnie, Janina.
Czekajcie.
Nie bij. Zostaw mnie, Janina. E, e, co jest?
Wstawaj, łachudro!
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Co, ty też masz wywalone na robotę? Też masz?
Co ty mnie lejesz?
No!
Kurde, miałem sen jakiś, że mnie biłaś.
Nie, spokojnie, to Dziejuś ci dusił.
Ty, Janina.
No.
Janina, ja nie wiem, czy ja nie mam... Czy ja nie ucieknę do Warszawy na tatuaż, bo jest tyle roboty, kurde, że ja nie wiem, czy ja dam radę.
<laughs> O, co niektórzy wiesz co powiedzieli?
A jeszcze, a wiesz, co jest najgorsze?
No.
Wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim?
No.
Że na przykład taki kurde Dziejuś zabrał się, spakował, poje- poszedł na autobus, wyjechał i powiedział, że pieprzy do roboty.
No tak. Dlatego ja nie wiem, czy tu nie wziąć łoma po prostu i tego łóżka ostatniego nie wyburzyć, wiesz? Bo znowu sytuacja się powtarza.
Chcesz tak zrobić?
Robota się trudni i co jest? Jest jechanka równa.
I się je.
No właśnie. I teraz, widzowie, mam wam do pokazania parę rzeczy. Zostawcie łapek, łapeczkę w górze przede wszystkim, subika, komentarz, no i tak dalej. Ale zobacz, roboty jest dużo, chodź do mnie, ja ci pokażę ogólnie, co tu przed odcinkiem chwilę poogarniałam. Deski wszystkie, które były tam, poprzewoziłam tu i je rozładowałam i zobaczcie.
I krowy tu biegają.
Tak, tu, bo ja wprowadziłam tu trzy krowy dodatkowe. Będziemy musieli je zamknąć tutaj w tej zagrodzie, wiesz?
No to najwyżej czekaj, ja
Tylko, zobacz, ja deski już poprzenosiłam tutaj, żeby było łatwo zamykać zagrody, żebyśmy mogli krowy powoli przywozić, ale chodź, chodź ze mną na górę i ja myślę, dokończylibyśmy już tą budowę tutaj finalnie, żeby to tak nie wyglądało, tak to kurde na niebiesko się wszystko świeci, to też jest tak lichawo, ale że jest to dość satysfakcjonujący moment, to ja przed odcinkiem właśnie poznosiłam tu deski, żeby nie zajmować czasu trochę, no i żeby na odcinku to wszystko, słuchajcie, poukładać, no bo jest to fajny moment.
idę. No, trzeba tu tego.
Ale wiesz co, Karol?
No jest.
Pewnie, na pewno odczuwasz yy, dość spore lagi momentami, nie?
Nie.
Nie?
Tutaj?
A spójrz się w tamtą stronę na północny zachód.
Tu nie. Yy, to tam tak.
<laughs> A wiesz czemu?
Yy, świnie znowu się namnożyły?
Ja pierdzielę, naprawdę musimy dzisiaj z nimi zrobić porządek, bo ja myślę, że jeszcze trochę i będzie grubo, nie?
Lecimy grubo.
No grubo tutaj świnie lecą, słuchaj, z yy, mnożeniem się.
Czekaj, tu tych desek i tak ja będę musiał naprzynosić, bo tu dużo tu nie ma.
Ty, no musisz przynosić. Musisz, dawaj, przynoś jeszcze tych desek. Ja nie, nam, nam w ogóle braknie im, będziemy musieli jechać kupić, coś mi się wydaje.
Ty jesteś zwierzyńcem.
Chyba ty, śmierdzielu.
Dobra, idę po dechy. No jak tam zabraknie, jak mamy pełen ter?
Sorry. Ha, ty chyba chory jesteś. Przecież ja tego tira rozładowałam całego już. Przed odcinkiem.
Ale my mie... Jak to? Przecież my mie... trzy ciężarówki mamy. Czekaj, raz. Dwa z krowami.
No.
A gdzie trzecia?
No ale one po, porozładowywane są już. Ty, poczekaj, nie!
Ale...
W tu, w stodole jedna jest, e!
Ej, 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 ej.
Rzeczywiście, tu jest coś.
I co, nie ma tam dech?
Dawaj. Oszka.
Ale to co to jest? Ja myślałem, że tu więcej je.
No, no, no trochę jest zawsze coś, nie?
No zawsze coś. Ja pierdzielę, widzowie. Szczerze? W tamtym sezonie Rancha nie było takiej inwestycji, jaka jest tutaj robiona, nie?
No tutaj to jest, jest mocno, jest mocno.
No lecimy na, na grubo.
I zobacz, w trójkę było ciężko to ogarnąć. Przecież my już się męczymy z tym, który odcinek z tą stodołą ogólnie. A, a teraz, no niestety, no widzowie, przepraszam was z góry, no ale jeden członek jakby zespołu się wykruszył, no.
Nawet nie chcę myśleć.
No tak jak nie chcę tam cytować, nie, nie chcę, nie chcę cytować dosłownie, no ale były słowa ja to pie, ja to w...
No niestety ważniejsze są inne rzeczy dla niego, nie?
I... No nie chcę, nie chcę mówić po prostu.
Ja, ja na to sr...
No.
I tak dalej.
Także wiecie, no. Teraz...
I takie słowa na przykład do nas wypier, wychu i tak dalej.
<laughs> Wie, wie...
<laughs> Ja pier, ja pier wasz biznes.
No i że ja złotówki nie dołożę.
No.
I że...
Ja wydy to mam.
I że taka robota mu śmierdzi.
Tak, że mu krowy śmierdzą.
I pieniądz od krowów mu też śmierdzi.
No.
Nie, pieniądz może mu nie śmierdzi.
Pieniądz to może nie.
Tylko ta robota.
Jak to mówią. Ja ci będę na górę podawał, co?
Mm, wiesz co, tu dużo nie trzeba będzie, ja tak patrzę. Ale dawaj, podawaj, podawaj, jeszcze na pewno.
Chodź, krówko, chodź na górę. Zobaczymy, czy dasz radę skoczyć.
I dobra, to będziemy mieli to zakończone, to będziemy mogli w końcu się pobawić w zamykanie tutaj tych krów. Tylko ja nie wiem, czy tu ubójki nie trzeba będzie zrobić, stary.
Tu będzie robota. Tu bójki?
Bo mi, bo mi jest ciężko się ruszać.
Ja bym zrobił, bo ci... Ale co, na górze, czy jak?
A wiesz co jest najgorsze, że właśnie chyba z tego co słyszę, to się burza śnieżna zaczyna.
No widzę.
Widzę, widzę, tu krówki nam chodzą fajnie.
Ja pierdzielę, my to ma... My do takiego farta mamy do tej burzy śnieżnej. Dobra, znaczy nie śnieżnej, tylko piaskowej. Ty, to póki jest burza, to dawaj zróbmy robotę jeszcze tutaj. Bo mamy te trzy krowy, one biegają luź, luźno.
To dawaj je byśmy wsadzili.
Dawaj je... Ta, zblokujemy już je w tym. No i ogólnie plan jest taki, żeby te wszystkie, które mamy tam na przyczepach tych do transportu zwierząt, też je tu wszystko poblokować.
Przyprowadź mi i...
Weź, chapnij ją.
Przyprowadź mi. Ja ją będę chapał, ja te dwie będę. Dwie będę trzymał, a ty...
Dobra. A ja muszę tą trzecią znaleźć jeszcze. Tylko jak to zrobić, żebyś ty stamtąd wylazł, a ja żebym to zamkła.
To żaden problem. To, to ty przyprowadź.
I jak wylaziesz stamtąd?
Ja wylazę. Tylko ty musisz to zamknąć.
Chodź tu, kur... Dobra, dasz radę jeszcze chapnąć?
No dawaj. Dam. Mam ją.
Zamykać? Czekaj, dasz radę wybiec czy nie?
Zamykaj. Dam, nie, nie dam rady, zamykaj. Ja sobie wyjdę stąd.
Dobra, to ja zrobię tak, poczekaj, masz, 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 e, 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 poczekaj. O, teraz.
O.
Jeszcze, poczekaj.
Czekaj.
No, teraz.
O.
No już się chciałam pytać, czy jeszcze tobie mało?
<laughs>
<laughs> A weź tak, kurde, kłami zaszczekaj. Znaczy tak za, za, zaklukaj tak. Zaklukaj kłami. Dobra, poczekaj, biorę, białą krowę biorę. Bierz jeszcze, weź może rudą.
Yy... Rudego ry... tego, o to wezmę, to wezmę, to wezmę i zaraz Rudo się przyprowadzi.
I, i, i znowu zrobimy tą zasadę, że ty przytrzymasz, a ja będę wpuszczała. A kurde, a co tu się stało, że tu jest uzupełniony ten...
Ruda tańcuj. No to przy spichlerz zbudowałem.
Nie, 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 ty. Chodzi o to, że jest kurde płot stawiony, ten płot trzeba wypierdzielić.
To co ty zrobiłeś? No.
Czekaj, ja wypierdzielę ten płot i zbuduję. Tylko w jakich to było?
Zbuduj.
Czy to w ozdobach było, czy to...
Już powoli widzowie, ale zobaczcie, ile tu tych zagród jest do zapełnienia, to nam zejdzie trochę czasu z tym, ale... Szczerze powiem wam, że po budowie tego my będziemy mieli tyle kasy, że...
Ale człowieku, jaki to jest zaawansowany projekt, ty zobacz, tak szczerze. Naprawdę.
No to jest bardzo zaawansowany projekt.
Dobra, to jest o. O. Dobra, czekaj, przyprowadziliśmy wszystkie mamy?
<clears throat> Tak.
Łacia, rudą przyprowadź... A, jest, dobra. To ja ci podam je wszystkie.
Ruda tańczy jak szalona też jest.
Mhm. Chodź tu, Baśka.
Przyprowadź te i ja będę trzymał dwie.
Dobra, trzymaj ją.
Wracam do domu po ciężkiej nocy.
I biorę ostatnią.
Byłem u Janiny.
Kurde, to ile jeszcze transportu musimy zrobić, żeby to wszystkie zapełnić? Walnie, walnie, bo tutaj tych krówków trochę będzie.
A nie mów mi. A nawet mi nie mów.
Eee, łapaj, łapaj. Ona nie może wejść, musisz biało podciągnąć, biało, biało.
<laughs>
Dobra.
O, dobra. Ty, szybko poszło.
Właś. No, sprawnie w miarę. Bo Dziejuś się przeszkadza. Dobra, dawaj. Dobra. I teraz...
Dobra, tutaj teraz będzie.
Ty, chodź, póki nie ma burzy śnieżnej, te są zabezpieczone, to może...
Dobra.
Ej, a jak będziemy ogólnie je podłączać? Jak myślisz, jak tam będzie włazić?
Yy, ty, ty, nie włazić, to wystarczy tutaj aparatura będzie. Bierzesz stąd ten. No i zobacz, prosty temat. Idziesz z aparaturą taki, cyk.
Te?
Żaden problem, tu, no a jak?
Ewentualnie, ja wiesz co myślałam? Żeby zrobić ozdobę jakby. I te, i te półki, popatrz.
Ty dużo myślisz.
I po półce mi się wskakiwało. Czaisz?
No wiem, no można było, ale na razie nie jest to konieczne.
Ale to zobaczymy, zobaczymy, no, dobra. Na razie chodź, idziemy zrobić ubójkę. Trochę wyjdźmy z tej...
No i dobra, ty czekaj, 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 to ja przyjadę od razu z kubłami.
A, jo, dawaj tego tira z kubłami. Zobaczcie, tu mamy krowów jeszcze tak, trzy, cztery, pięć krowów mamy. Ewentualnie, jeżeli chodzi o krowy, to można byłoby poprzeprowadzać stary te krowy, które mamy już tutaj. Tylko ja tak myślę, kurde, tu jest na pewno dużo krów cielnych. Ja cielnych tam nie chcę. O, ta nie jest cielna. Bo cielno jak wprowadzimy, zaraz będzie tam cielak, się okaże, że byk, one zaczną się mnożyć i będzie wylewało. Eh, nie, nie o to chodzi.
No to się wy, wy, wy tego, wyubije.
Ale gorzej jak się, wiesz, pomylimy, byka tam wprowadzimy, gdzie już byka zacznie doić, to... To też mija z celem trochę.
No to, to, to najgorsze.
Zobaczcie, ile nasrało knurów. Tyle jest knurów. Prosiaki chodzą, patrzcie, jak mrówki.
Słota ciężarówka nie chce jechać.
Ało! Maciora zdechła!
Co?
Maciora zdechła!
Ty ją ubiłaś czy sama?
Nie, sama. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ty, a zobacz u, u tej! U owiec jakie fajne maciory chodzą.
Dziesięć prosiak. O cholera. Dziesięć prosiaków wysrała i zdechła.
Nie, tu jest do wybicia, to bo to się nie da tutaj w ogóle funkcjonować.
Dobra.
A tych małych kurduplów ile?
Na pewno ten. Idź oskuruj je od razu, bo jak one tak leżą, to lagi robią.
Ojejku, ojejku, ojejku.
Ja ci powiem tak, ja już nie patrzę, knur, nie knur, wszystkie duże.
Wszystkie duże trzeba wybić, bo to jest i tak na tym bizne- biznesu nie mamy. I nie ma, będziemy co to przerabiać?
Kurde, szczerze nie wiem.
Ja bym to opierdzielił tak o, a nie przerabiać to.
Chyba, chyba żeby Dziejusia zawołać, żeby to skurował, nie? Znaczy, żeby to kiełbasił, bo on lubi.
Wszystkie w rzędzie idą, no.
Dziejuś by nagrał sześć odcinków pod rząd, że skuruje to. E, poczekaj, powoli, powoli, bo ja mam piętnaście klatek. Weź, oskuruj ich.
Nie, to za... Nie daj Bóg jeszcze zaraz, kurde, tego, wywali coś.
Za płot wypieprza się. Ale jak w rzędzie popadały, ty.
No, równiutko. O człowieku, ile tu będzie kanistrów, znaczy tych lodówek, ile trzeba będzie zapełnić. O chłopie.
Ja, ja jestem za tym, żeby tego w ogóle nie przerabiać nawet.
Ty, u kur ile jest!
Jaku kur, jakim prawem?
Ja myślę, że jak prosiaki były małe, to poprzechodziły. I wiesz, i później człowiek się dziwi, o, czemu?
Ja pierdzielę, one się tam żywiły? Skąd one, one jadły?
Czemu kury jajek nie znoszą? K- kurom jajka wyżerały.
<laughs> A to psy.
Bajkowo. Jak to? Co, że kunury to psy?
Nie, ja mówię o, o tych, o świniach.
Że psy.
No.
Ty, będziemy mieli chwilę spokoju, zobacz, jak to teraz tylko te małe pozostawały, tak zwane...
To się tylko tak wydaje, my się nie obejrzymy i tu znowu będzie afera.
No pewnie ją. <laughs> Nie no, ja muszę zrobić zdjęcie. Przecież tu jest dosłownie mięsne pastwisko. Ludzie.
<laughs> No. Tu tego, takie, takich jaj to jeszcze widzowie nie było, nie?
Mięsne pastwisko, normalnie knurki po mięsie chodzą. Ale jajca.
Janina wraca do domu.
Tam w ogóle gdzieś jest knurek, o. Mm.
Gdzie? Na dworze?
Człowieku, z dwieście metrów za pastwiskiem, ja nie wiem, jakoś tam dostał.
Może tu se chodził w koło gospodarstwa już jakiś czas.
No pewnie, pewnie ta i zdech z głodu może.
No i dobrze mu.
Czekaj, jak ja tu przejdę teraz? Bo te jeszcze chciałam oskurować, o.
Nie, to w sumie to trzeba ustawiać te kuby już.
Ale nie, ty masz rację, ja myślę, że tego nie będziemy przerabiać, bo teraz zobacz, będzie, będziemy mieli tą nową oborę z krowami.
Bez sensu. My z mleka będziemy żyć, a nie ze świń.
Tak, ja bym się bardziej właśnie zajęła taką mocną, giga mocną produkcją mleka, a ten... Jak to się nazywa? Te mięso na razie odstawiła na bok, bo pieniędzy mamy jeszcze... <laughs> O, o człowieku, sto sześćdziesiąt pięć koła mamy! To my nie musimy się...
Jak? Tyle?
No, ja nie wiem jakim cudem. To my się nie musimy nastawiać tu na jakiś biznes, wiesz.
Nie, to to, to tak po prostu aby sprzedać, aby sprzedać i tyle.
Ta, ty byk czy ty krowa? Pokaż. Ty krowa chodź.
Nie no, jak to załadować do tego, do tych kubów?
Dobra, ja krowę kolejno prowadzę, żeby kupować nie trzeba było.
Prowadź, prowadź. Bo my przecież pieniędzy nie mamy, żeby kupić drugie.
Nie, ale chodzi o to, że w tym pastwisku tutaj już jest i tak za dużo, stary, wiesz?
To dobra, no to prowadź. A faktycznie ile ich tam jest?
Także to nie jest wszystko takie...
Łocie grum!
Także to nie jest takie hop siup, jak ci się wydaje. Wiesz czego mi, wiesz czego mi brakuje w tej gierce?
Łocie pierdziele!
Że tu się nie da palować. Tylko że trzeba kurde tak zamykać. A tak to człowiek by podszedł, bo zobacz, to co my robimy tutaj, że zamykamy po trzy i wtedy szybko pyk.
Przydałoby się, no.
To gdyby tak grać samemu, nie ma szans. Nie da rady tego zrobić.
No, takiej akcji... Znaczy, na pewno da radę, tylko wiesz, to by było dużo ciężejsze na pewno.
Jałówka, ryśka, to, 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 to. Ty byk czy ty krowa, ty byk. Mm. Mm. O, ty krowa.
Wracam o... Ciężkie...
I ty krowa.
I T-Big.
O, i ty krowa taka mała, a już silna. Chodź.
Ja pierdzielę, ile mięcha, widzowie. Chce ktoś przyjść nam pomóc? Czy patrzę, chętnych nie ma?
Ty, ty zbierasz to wszystko, tak?
Jo. Na pełnej moporze, jak to mówią. To się w slangu mówi.
Dobra, chodź, kurde, te krowy na razie poustawiamy, żeby ta obora już prosperowała, ej. Bo one nam na tej przyczepie pozdychają.
Czekaj, to do, dozbieram tutaj.
Pizdu.
Nie, tego nie ma szansy tu pozbierać. Nam nie starczy skrzynek.
Yy, weźmiemy się później, wiesz, razem i to się wtedy szybciej.
No, masz rację, dobra, idę. Wracam od Jotki do cie...
Chodź, chodź. Bo tutaj zobacz, szczerze mówiąc, przez tą budowę i w ogóle, to od takiego czasu już naprawdę dużego dosyć, to robota stoi w miejscu, jeśli chodzi o jakieś sery, jakieś mięso czy cokolwiek. No ale tu no dużo jest jeszcze tego do porobienia. W ogóle musimy pojechać metal kupić, bo te światełka wszystkie, które ja tu porobiłam, to nie ma ich czym pouzupełniać. Widzisz, to na dachu.
Mhm. No widzę.
Dobra, poczekaj, ja przy...
Tylko, sorry, nie mamy pieniędzy na metal, nie?
Ja przyprowadziłam łaciatą i białą. To jeszcze rudą.
No to tu jest łaciat.
Rudą jeszcze. To weź już ją zamykaj.
Idę łaciata tam y, już tego.
Zamykaj już ją, a ja idę prowadzę kolejną.
Jak zamykaj?
No dawaj do końca. No a, ty już trzymasz ich, okej.
Ja już się trzymam, dawaj. No dawaj, wprowadzaj.
Dobra, masz tą jeszcze?
No dawaj jo, France. Ło, <laughs> się nie spodziewały tego.
Siek!
Zrobię!
Więc, dobra, yy, masz, łaź.
Zdrowie staremu trupowi.
Ej, kurde.
Dobra.
Dobra, i teraz tak, czy my mamy w ogóle jakby trzy sztuki, żeby tak umknąć ich?
Bo to musi być kolorami, tak?
Kolorami najlepiej, bo on, te kolorami to nie jest przypadkowe, bo później jak będziesz doił, to będziesz pamiętał, o.
No wiem, do dojenia, tylko że wiesz co?
No.
Na dobrą sprawę, czy to jest sens, bo to jest chwila roboty nawet jakbyś się pomylisz tego.
To co, pierdzielić już te kolorami?
Pierdzielić to, jak kupuję, to kupuję, po prostu duję mi.
No ale to ja nie wiem, czy ja się tak zdecyduję.
No właśnie wiem, kurde, to można i kolorami, tylko to jest więcej, widzisz, pieprzenia, bo na jedno transport ile załadujesz tych krów? Nie załadujesz parzyście, jak chyba tak, żeby było.
No dobra, to może kurwa losowo, no.
Znaczy nie parzyście.
Ale już mi się to nie podoba. Dobra, może losowo.
Tak?
No. No ale już trochę widać po...
No lepiej by było, ale to jakby nam nie zmieni zbytnio, wiesz?
Znaczy, no wiesz, już trochę się podkurzyłam jakby, nie?
No wiem, nerw. Jak to mówią, nerwy.
Dobra, będziesz trzymał?
Dlaczego? Trzymamy na baczność?
To jak, jakiej tam brakuje? Jakiej tam brakuje?
Rudej.
Chodź, Ruda.
Tańczy jak szalona, nieźle jest po...
Pierdzielona. <laughs> Się rozbawiłam.
Ty i te twoje żarty świńskie, nie?
Coś tam. Dobra, masz łaź, ty też.
Bo coś katar bierze mnie, a ja w kół <laughs> się.
Hech.
Dobra, dawać, teraz mamy jeszcze krówki?
Ej, a gdzie będziemy dawać dojarki? Przed jakby, czy w środku?
Nie no, przed, bo w środku to jak?
Przed! Przed!
Przed. Przed, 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 przed.
No.
Janina.
Dobra, to chodź te krowy jeszcze tu wpuścimy do środka, nie będziemy ich zamykać. Chodź. Dawaj, bo dwie są tylko. Chyba że...
Nie ma tu drugi.
Jest.
A, tu jest, dobra.
Chyba, że poczekaj, bo rudej brakuje. Chyba że z, z, z tego, z pastwiska mi się uda rudą przyprowadzić jakoś. Poczekaj, zobaczę, czy nie ma jakiejś cielnej rudej.
No zobacz.
Znaczy nie cielnej, w sensie.
Najwyżej z pastwisia przyniesiesz.
Chyba że może być rudy byk, co ty na to?
A ty, no ale jak byk?
No nie wiem.
Byka będziesz doić?
Dobra, same cielne, to nie ma co. To zostaw ich w stodole i chodź, jedziemy. Po transport.
Jadziem. Ty, a może się by człowiek przespał? Nie, nie ma czasu.
Dobra, to... Nie, przepię się, chodź.
Ale to do dwudziestej trzeba czekać.
Dobra, poczekamy. Ty, a weź może pogasiem to, bo te, te deski na razie nie będą potrzebne, co?
No to jak już czekamy do dwudziestej, to do dwudziestej potnę, tak? Jak to mówią, tak?
Mm, ja bym to pakowała. Ja to wyłączam.
Co byś?
Yy, pakować.
Zawijamy zestaw?
Mhm, zawijamy.
Stawiaj tu. No w sumie można by było to na śmietnik wywalić, bo już tak nam nigdy to nie będzie potrzebne.
Czemu?
Bo już nigdy drzewa nie będzie wziąć.
A! Na Dziejusia łóżko się położyłam.
Ja pier... To właśnie ja chyba na jego łóżko się położyłem teraz.
Nie, ja na środku spałam zawsze chyba. Dobra, jedź ciężarówką zieloną, ja jadę pick-upem moim.
Dobra.
Którego mi przerobiłeś tak jak nie chciałam.
Ty, a tu można do tyłu podczepić? Do ciężarówki coś, czy nie? Nie. Szkoda.
Nie, raczej nie.
A szkoda właśnie.
Czemu?
Paliwo masz? No to by się jeszcze przyczepę do, wiesz, zwierząt.
Kur, przyczepa mi się odczepiła.
A paliwo masz?
Mam. Ej, ale licho się jedzie z tą przyczepą, bo mnie się na nią kamera daje.
Nie przejmuj się.
Jak zmienić kamerę?
Nie wiem.
No kurde, nic nie widzę, ty.
No kamerę to czekaj, no zapomniałem jak się... V!
Gdzie ty jesteś?
No już ja przy krowach.
Już tam pojechałeś?
Przy sklepie. No.
To czemu nie zaczekałeś?
Na moście jestem.
To zaczekaj. A, widzę cię. O kur... Jak jedziesz, baranie, pod prąd. O, niech mnie. Przyczepa mi się odczepiła.
No to podczep, to jak to ona się sama odczepia?
Ty, ja będę jechała busem z powrotem.
Nie.
Czemu?
No albo, znaczy to nie bus, tylko ci, ti, ti, tir. Ty klapy masz otwarto z tyłu, to się dziwisz?
No mam, bo się kurwa zamknąć nie chcę. Gdzie? Tutaj te świnie kupi, te krowy ma... Debilko! Tu można kupić?
Tu, dal-, dalej. Już nie pamiętasz?
A masz los tyle jazdy.
Już zapomniałaś? Już?
No mnie z głowy wypadło, bo ostatnio ja obudowałam, a wy jeździliście ta same. Oho, będzie, będzie tego ładowania.
Zawij jak już. Dobra, kup, ku, kupaj, a ja będę wrzucał na pakie.
Dobra. To jak kupować? Kolorami?
A brakuje nam któreś?
Tak, rudej.
No co? No dobra, to co dawaj kolorami, no. Później najwyżej będzie dokupywać tych, których brakuje, no i tyle, no.
To wiesz co? To inaczej.
Co?
To będziemy kupować na razie same białe.
No ale no to jak ty sobie to wyobrażasz? Jak ty będziesz je przetrzymywać?
Trzy białe, trzy białe, trzy białe. Co?
Co?
Czy kolorami?
Nie wiem, kolor... No to nie wiem, można w sumie same nawet białe, no to nie ma różnicy. Ja mówię, dla mnie naprawdę to nie robi różnicy.
Dobra. To same białe.
A mniej pierdzielenia.
To same białe.
Teraz pytanie, czy my to wszystko zmieścimy?
Nie wiem, kupiłam dziewięć.
To zmieścimy.
Może niepotrzebnie tak tyle na raz, wiesz? Bo tak się pazerna zrobiłam na zakupy.
Dobra, spokojnie się wrzuc i... Dawaj jeszcze jedną krowę, klapę zamykam.
Dobra, jadź. Jadź tym gównem.
Nara.
A, metal trzeba kupić jeszcze, wiesz?
Zajadę. Ja zalecę tu po drodze, dobra?
Dobra, to kup. Kup, nie szkoduj. Możesz kupić dużo nawet. Jak chcesz.
A ile wziąć?
Sto sztuk. Dwieście.
pięćset?
Pięćset.
A tu jeszcze deski leżą.
Yy, desków na razie nie potrzeba, to niech se leżą. Co?
Na razie nie potrzeba ich, no.
To niech se leżą, co?
No to niech se leżą, no a co one przeszkadzają tu?
Ty, a na to przyczepę, kurde, to tak... Ile tu wchodzi? Cztery krowy?
Nie wiem.
Tylko cztery krowy chyba wejdą na przyczepę, ty.
I co, nie zmieścisz więcej?
To mniej jak na tego busa twojego.
I co, będą chodzić luzem, czy nie?
E, tak, e, jedna zostaje, przykro mi.
Mamy kasę, spokojnie, może spieprzyć nawet.
Jedna krowa będzie samotna, zdechnie z głodu.
Trudno, jej wybór.
No nie do końca, to tak jakby przez ciebie bardziej.
Ja kupowałem?
No bo ja nie wiedziałam ile, tylko ty ostatnio kupowałeś, jak mi nie powiedziałeś.
No to masz y, ty, tyrem teraz jeździć, a nie tym.
Dobra. Ale tamten tyr pełny.
Nara.
A ile na niego wchodzi? Dwa, cztery, pięć. Widzisz, to się bardziej by opłacało.
Ty! A tu może by i szósta wlazła, a my nie spróbowaliśmy.
Do ciebie?
No. Ale nie, wydaje mi się, że nie.
Nie! Bo by musiała na klapie stojać.
No bo by się nie zmieściła, bo one tak w odstępie stoją.
Jasny gwint, ile to jeszcze roboty, żeby te wszystkie...
<laughs> O ja pierdzie!
Widzowie!
Po co wyprzedzasz?
Diabeł! Diabeł by mnie pisnął! Ja nie wyprzedzałam, tylko po prostu słabo wyhamowałam. Jak mam teraz stąd wyjechać?
No. Próbuj.
No i muszę przyczepę odczepić.
Ja się nie będę cofał.
A, zostaw mnie! Sama sobie poradzę ze wszystkim.
Padlino.
Perfekcyjnie.
Musisz być samodzielna.
Ciekawe, ciekawe jak krowy przegonisz. Sam.
No toż poczekam na ciebie, spokojnie. Ale to obora jest wielka, widzowie. Ja cię kręcę.
No jest wielka, ale ile tam jest kurde stanowisk, ile tam jest krów. Jak to jest ze trzy razy tyle, co mieliśmy na ostatnim sezonie. To ja...
Ja mogę na to powiedzieć tylko takie słowo. Kudemą. Na
Ja się boję pomyśleć, co my byśmy zbudowali, jakbyśmy budowali na przykład yy, w trzecim sezonie jakimś oborę czy coś, jakby był jakiś trzeci sezon.
przykład trzeci sezon ekipy, nie? Jak jest.
No. To by było grube.
Tu u nas by był trzeci sezon frajerki.
O, człowieku, stąd widać dach tej obory i w ogóle, jakie to jest wielkie. Nie no, wyszedł nam ten projekcik, wyszedł. Ale to dopiero będzie dawało takie wow i takie wrażenie dopiero będzie robiło, jak już będą dojarki stojały. Jak...
Krowa wlazła po schodach.
Kurwa, jak to po schodach?
Na górę wlazła.
One po schodach umieją chodzić?
Sam się zdziwiłem.
Kurwa, ja ledwo umiem.
<laughs> Wlazła.
<laughs>
Dobra, już ja stąd wyjeżdżam tyrem.
A co, już rozładowałeś?
A ło, spadła z góry jedna mi na pakę.
E, krowa mi znikła jedna.
<laughs> No nie gadaj.
No poważnie, no rozładowałam, kurwa, dwie znikły.
No to co ty robisz?
No to weź spróbuj rozładować, jak one znikają, no.
Ja pier...
Na darmo jechałam. A, i co?
Nie no, nie no, ludzie!
Ty, no coś się zbugowało.
No co jest? O, ta wyszła.
Nie można na klapie stać. Może. No to, to trzy krowy straciliśmy, cztery i pół koła.
Co to za różnica? A ło, jedna, zobacz, wyje wyjechała na pace se siedzi, zobacz.
<laughs> I sobie cztery i pół koła poszło się pierniczyć, jak to mówią.
Ty, w naszym przypadku to jest grosz.
I tym pozytywnym akcentem, jak tracony grosz z naszej, z naszej kieszeni, ja się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanał u, Koliz Gameplay Guy. Mam nadzieję, że tam też będziemy pieniądze tracić w głupi sposób. Trzymajcie się i do usłyszenia, papatki.